Uwaga!
Ola!
Uwaga! Międzynarodowy turniej piłki nożnej.
A film to zdjęcie.
Film jest piękny. Jedna dziewczynka kopie piłkę, druga jej zabiera. Ta, ta starsza ma Sylwia na imię.
Gramy w piłkę.
Młodsza Ola. Piłka uciekła tu. Dobiega jedna dziewczynka, kopnęła. Tak, biegnie za nią, tak, ta druga. I już, i już strzeliła bramkę, gol, tak. Na bramce nikogo nie było. Tak to było, niestety. Teraz jedna dziewczynka już jest przy piłce. Ta starsza dziewczynka próbuje wy, wylawirować piłką. Próbuje. Teraz ta druga dziewczynka ma piękną biało-czerwoną kurtkę. Dobiega do piłki, kopie ją i ucieka. Ucieka strasznie szybko. Ta druga dziewczynka nie może ją dogonić, ale raptem goni ją, goni. Tak, jak się pani Sylwio gra? To jest piękny mecz, przepiękny mecz. Proszę państwa, widzieliście coś przepięknego. Tamta dziewczynka uciekła już. Uciekła, bardzo daleko jest.
Chodź, Ola, tutaj.
Tak. No, to był piękny mecz. Do widzenia.